Niektóre mikrofony studyjne są wyposażone w przełącznik dolnoprzepustowy, aby wyrównać odpowiedź niskich częstotliwości w przypadkach, gdy mikrofon jest umieszczony blisko źródła dźwięku. Mikrofony studyjne są zatem dość elastyczne. Można je umieścić blisko źródła dźwięku lub dalej, w zależności od tego, jakiego rodzaju dźwięk chcemy uzyskać. Jak już wspomniałem wcześniej, jakość dźwięku w przypadku mikrofonów studyjnych jest priorytetem. Dlatego te mikrofony są zazwyczaj pojemnościowe. Ten typ mikrofonów oferuje najwyższą wierność, szeroki zakres częstotliwości, doskonałą odpowiedź impulsową i bardzo niski poziom szumów. Jednak na scenie kluczowa jest wytrzymałość. Dlatego większość mikrofonów scenicznych to konstrukcje dynamiczne. Mikrofony dynamiczne z ruchomą cewką mają opinię niemal niezniszczalnych. W rzeczywistości dynamiki czasami też się psują lub zawodzą, ale ponieważ są zazwyczaj stosunkowo niedrogie, można je wymienić z mniejszym bólem serca niż mikrofon pojemnościowy.